Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Rafik i zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka Dark Souls 3 Wyzwanie. Gramy wyłącznie piromancją. Pora wyruszyć na dodatek Miasto Pierścienia. Zanim to zrobimy, zmienimy zbroję, nałożymy zbroję Ornsteina, jednego z dwóch rycerzy, którzy bronili zniszczonej katedry w Anor Londo. Drugim był Ornstein. Bardzo ciężka zbroja. Zapewnia sporą ochronę od obrażeń fizycznych oraz elementarnych. Zmienimy również przydział buteleczek Estusa oraz dostaniemy przedmiot od dezertera Hokuda, który zaprasza nas na pojedynek.
Oh, you've returned. I was hoping to see ye. That crestfallen ass Hawkwood, he handed me this. He's changed a great deal since he left this place. Graven of face, he asked me to give it ye.
Mieczotrawa Hokuda.
Well, now that that task is concluded, what would you have me smith today?
Przydziel Estusa, zwiększymy Estusy lecznicze.
Prithee, be careful. I don't want to see my work squandered. <laughs>
Przechowywana przez kowala wiadomość od Hokuda. Przybądź do mauzoleum Faron. Tylko jedna osoba może podążyć drogą starożytnych smoków. Dostać się do drugiego dodatku Miasta Pierścieni możemy, udając się do namalowanego świata, do miejsca walki z siostrą Fridą.
Po zabiciu ojca Ariandel oraz siostry Fridy ukaże nam się dodatkowe ognisko, które przeniesie nas na stertę mętów. Naszym oczom ukazuje się druzgocący widok zniszczonego królestwa Lothric. Widzimy tutaj zamek Lothric, wysoką ścianę Lothric oraz inne znane nam miejsca, które zostały zgniecione i wywrócone. Spotykamy również wiedźmę, możemy z nią porozmawiać. Wygląda jak pielgrzymi.
Oh, your head's square on your shoulders, is it? I thought that clamoring tin can was the last, but here we go again. What is it you want from this old stone-humped hag? I've nothing for you, not a smithereen. I just like to stand here and take in the view.
Możemy powiedzieć, że nie mamy do niej żadnych spraw, lub możemy powiedzieć, że mamy jednak do niej jakąś sprawę.
Well, that came out of nowhere. You think an old stone-humped hag would be brimming with goodies? <laughs> I've none of that, not a smithereen.
Wiedźma o kamiennym garbie, o której możemy kupić przedmioty. Żar, boskie błogosławieństwo, skryte błogosławieństwo, zardzewiałe monety, zardzewiałe złote monety oraz wielki miecz podzielonego liścia, bardzo dobra broń pod siłę. Możemy sprzedać wszystko, co mamy niepotrzebne.
At the close of the Age of Fire, all lands meet at the end of the earth. Great kingdoms and anemic townships will be one and the same. The great tide of human enterprise, all for naught. That's why I'm so taken by this grand sight. This must be what it's like to be a god. Keep your marbles intact, love. At least until I lose mine.
Żar. W mieście pierścienia będziemy mogli spadać z bardzo wysoka, kacząc w popioły. Napotkamy również szamanów, którzy przywołują armię ciemności. Spotykamy Heralda. Możemy z niego zdobyć całą zbroję poza głową. Znaleźliśmy akwamarynowy sztylet, który jest bronią przeznaczoną dla maga. Jest bardzo lekki, nasycony magią.
Najlepiej uderzać w miejsce głowy. Grudka tytanitu. Sporo grudek tytanitu będziemy zdobywać w mieście pierścienia. Wszystko wyzbieraliśmy. Nie możemy za długo stać w jednym miejscu, ponieważ możemy być wciągnięci w popioły, a także atakowani przez mroczne duchy. Kosa. Teraz zobaczymy. Ten dźwięk, który słyszymy, to dźwięk zwiastujący mroczny aniołów. Przypominają z wyglądu kosa z Bloodborne'a. Nie można ich zabić tradycyjnie, strzelając do nich z łuku, czy używając magii piromancji. Musimy znaleźć żywiciela. Każdy anioł mroku ma swojego żywiciela. Wystarczy go znaleźć i zabić. Przebiegając, zawaliła się wieża.
Spotykamy rycerzy z Lothric, którzy trochę wyglądają inaczej. Mają na sobie korzenie. Są opleceni całą masą korzeni. Dusza czempiona. Pierścień stalowej ochrony plus 3 zdobyliśmy oraz cienistą kosę. Zwiększa absorpcję obrażeń fizycznych, dodatkowa ochrona. Kosa cienistej dłoni. Nasycona mrokiem. Może go używać piromanta. Zardzewiała moneta. Będziemy napotykać na materię dusz. Grudka tytanitu. Sporo też spotkamy szamanów. Zdobywamy kostur. Cienisty kostur. Żar. Otwieramy sobie skrób. Zdobywamy magię oraz srebrny sygnet chciwego węża.
Cienisty długi kostur. Można go używać do rzucania mrocznej magii, którą właśnie też zdobyliśmy. Strzępki wielkiej duszy. Dark Souls 1 w otchłani, w dodatku do Dark Souls 1 mogliśmy napotkać bardzo dużo strzępek wielkich i małych dusz, które stanowiły człowieczeństwo, odpowiednik żaru. Zdobyliśmy także sygnet siwego węża plus 3, który bardzo dużo daje nam dodatkowych dusz za zabitych wrogów. Przejdziemy po zawalonej wieżyczce. Mamy tutaj niezależną postać, z którą porozmawiamy. Zorientowane osoby domyślą się, co to jest za osobnik.
Oh, look at you. You've got your head screwed on correct. Fantastic. To meet a kindred spirit on this god's forsaken crag. Call me Lap. I can't remember my real name, so let's just go with that. I have a feeling we're going to make a fabulous team. Oh, you'll see. You'll see.
No więc spotkaliśmy Lapa. Leczenie dystansowe.
Dusza szanowanego starego Wygi. Rycerza Lothric ze sztandarem, którym zwiększają swoją siłę ataku. Właśnie zdobyliśmy taki sam sztandar. Stanowi również broń, jest to włócznia. Używając ataku specjalnego, umiejętności specjalnej, możemy na jakiś okres czasu, krótki okres czasu, wzmocnić nasze ataki oraz sojuszników. Docieramy do miejsca, które jest poprzez budowlę młynu bardzo charakterystyczne dla Dark Souls 2. Jest to miejsce o nazwie Dolina Żniw, która była bardzo trującym miejscem. Mogliśmy podpalić taki młyn, wówczas nie walczyliśmy z bossem w truciźnie. Jeszcze jeden element będzie tutaj świadczył o tym, że jesteśmy w Dolinie Żniw. Czarna bomba zapalająca. Zdobyliśmy także cud. Leczenie dystansowe. Rzuć światło leczące ludzi w okolicy, gdzie padnie. Możemy leczyć sojuszników na odległość. Jest to cud.
Nałożymy pierścień kota, który możemy zdobyć, prowadząc poprawnie wątek Series, ponieważ będziemy mogli zaraz użyć skrótu, który wymaga skoku. O, tu mamy kolejnego mrocznego anioła. Idziemy właśnie po jego żywiciela. Słychać dźwięk, jak mroczny anioł umiera. Możemy zdjąć pierścień kota.
Sterta mętów bardzo przypomina Dolinę Żniw. Tutaj mamy trzeciego żywiciela anioła, który odszedł. Możemy teraz przenieść się do ogniska ostatniego spoczynku. Będziemy mieli spokój od aniołów. Nikt nas teraz nie będzie już nękać. Zdobywamy strój piromantki, która występowała w Dolinie Żniw. Grudka tytanitu. Tarcza ogromnych drzwi. W Dark Souls 2 występowali przeciwnicy, którzy mieli podwójne tarcze.
Tarczą można zrobić wyzwanie, przechodząc wyłącznie całą grę tarczą ogromnych drzwi. Dobrze, moi drodzy, tutaj zakończymy odcinek. Dziękuję wam za uwagę i zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się.